Cześć i czołem, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zrobimy test gotowych sosów na czarną godzinę. Zapraszam. Dzisiaj robimy test gotowych sosów, bo nie zawsze jest czas na to, żeby sobie przygotować właśnie odpowiedni posiłek i można się poratować takim sosem właśnie ze słoika. Test dzisiaj będziemy przeprowadzać na kilku płaszczyznach, czyli czy jest smaczny, jaki jest jego skład, jaki jest stosunek ceny do jakości tego, co dostajemy w tym słoiku, no i ogólnie wizualna też część, czyli jak on wygląda po zagotowaniu na talerzu. No to zaczynamy próbowanie od pierwszego sosu, którym jest no, klasyk chyba, myślę, że wszyscy z Was znają, Uncle Ben's, czyli wujek Ben. Sos nazywa się Seczuański Chili Fusion. Okej, w Seczuanie taki, no ciekawy jestem. Zobaczmy, jak smakuje. Jest dosyć sporo warzywek nawet. Kolor jest całkiem, całkiem. Zapach, no dopracowany, to duża korporacja, więc co tu gadać. Jeśli chodzi o smak, to nawet chrupiące warzywko, dość pikantny, no ale jest chili. Ale jest jak dla mnie za bardzo gęsty, za bardzo czuć skrobię kukurydzianą, która jest zapewne tutaj w składnikach, bo w składnikach też nie wygląda to źle, słuchajcie, bo jest 52% pomidorów, cebula 11, marchewka 6,6, pędy bambusa prawie 5%. No i tutaj jedynie z takich rzeczy, które mamy, że tak powiem, nie do końca dobre, to jest modyfikowana skrobia właśnie kukurydziana i dzięki niej on jest taki gęsty i moim zdaniem jest jej trochę za dużo, ale nie jest zły, nie jest zasłony. Czuć chili, no można by go zmodernizować, dodając trochę limonki, na przykład czegoś kwaskowatego, oczywiście jakaś na przykład kolendra do dania. Cenowo wychodzi za 400 gram, kosztuje taki słoiczek, kosztuje 7 zł. Jeśli chodzi o smakowość, to oceniam go taka trójka z plusem. Kolejny sos, który mamy, to jest śmietanowy korma, czyli indyjski sos. I on jest przez taką firmę Patax. Bardzo znana firma, która produkuje multum, jak gdyby cały wachlarz sosów właśnie indyjskich. I tu zaczniemy od składu. Co mamy w środku? No mamy wodę, mamy śmietankę, czyli mleko, mamy wiórki kokosowe, mamy śmietanę kokosową, jogurt. No i tutaj też pojawia się właśnie skrobia modyfikowana, żeby nadać takiej gęstości temu sosu. Dalej mamy pastę pomidorową, puree z czosnku. No też tutaj nie jest źle. No to próbujemy tej śmietanowej kormy. Tutaj nie ma w ogóle warzywek. Wszystko jest tak zmiksowane na gładki sos, więc bardzo przyjemny. Super dobrze smakuje. Mimo tego, że nie zawiera żadnych warzyw, to daję mu piątkę. On jest w cenie 6 zł. Do takiego sosu musisz sobie dorobić i warzywek, i oczywiście mięsko. Ale naprawdę bardzo fajny.
Kolejnym sosem, a tak naprawdę pastą tutaj mamy od razu na opakowaniu, że nie ma MSG, czyli nie ma dodatku glutaminianu sodu, nie ma sztucznych barwników. I to jest taka pasta, tak naprawdę nie sos, tylko pasta. Zobacz, ona jest dość gęsta i ją fajnie użyć do właśnie podsmażonych warzyw, dodając ją, tylko nie w dużej ilości, nie traktuj tego jak sosu. Tutaj mamy właśnie kurkuma, dzięki temu ma taki ładny kolor. Mamy też galangan i chyba trawę cytrynową. Tak, tutaj mamy trawę cytrynową. Także całkiem ciekawe, jak smakuje. Pachnie ładnie. Smakuje właśnie tak jak taka pasta. Trzeba tutaj dodać odrobinę jeszcze na przykład mleka kokosowego albo jakiejś śmietanki i wtedy powstanie Ci z tego dobry sos. Tak jest bardzo intensywny. Myślę, że po obróbce, po zrobieniu z tego konkretnego dania będzie to fajna opcja. I on kosztuje dość drogo, bo kosztuje 10 zł, natomiast składniki też, jest dużo składników w środku na tą pastę, które są dość drogie, więc jak gdyby nie używasz tego tyle, co tych dwóch poprzednich, na przykład na jedno danie używasz powiedzmy, nie wiem, taką łyżkę, tak, a nie pół słoika, więc jest dość wydajny. Dalej mamy tutaj chyba nasza rodowita firma Dawtona, to jest polska firma. Tutaj też zaczniemy od składu. Pomidorów jest dość sporo, bo jest tam 57 gram na 100 gram produktu, czyli jak mamy tutaj 550, to mamy tutaj 250 pomidorów w takiej puszce, więc to jest dosyć, dosyć dużo. Jest papryka, są pędy bambusa, jest kukurydza, cebula, grzyby mun, bo to jest sos chiński do ryżu. Oraz mamy tutaj z takich niefajnych składników, no to jest skrobia modyfikowana kukurydziana, tak samo jak w pozostałych oprócz tego. A jak smakuje? Wygląda trochę podobnie jak Uncle Ben's, chociaż powiem Wam, że przypomina to ketchup zalany właśnie warzywami. Warzyw nie jest za dużo. A jak smakuje? No niestety smakuje troszeczkę jak właśnie ketchup z warzywami. Jego cena to 5 zł, więc jak na razie najtaniej z tych wszystkich. I szczerze, stosunek <laughs> jakości do ceny tani i najsłabszy z tych wszystkich. Jemu dałbym jedynkę tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, bo smakuje trochę jak ketchup słabej jakości. No i mamy piąty sos gotowy. Tu mamy Satay Cooking Sauce, czyli to jest kremowy sos z prażonymi orzeszkami ziemnymi i nutą chili. I co tu mamy, jeśli chodzi o skład? No jest woda, są prażone orzeszki arachidowe, jest trochę cukru, jest na przykład pasta też, czyli masło orzechowe do środka dodane. Jest puree z Z cebuli, są pomidory. No i tutaj też oprócz tych innych to mamy modyfikowaną właśnie skrobię kukurydzianą i gumę ksantanową, która jest używana do tego, żeby uzyskać odpowiednią gęstość. Natomiast z tego, co czytałem, nie jest ona szkodliwa i tak naprawdę nie ma żadnych badań, że ona źle wpływa właśnie na człowieka. Sos jak wygląda? No widać w nim drobinki właśnie sosu, drobinki orzeszków arachidowych. Pachnie orzeszkami, jakby inaczej, sos orzechowy. A smak? Smak jest całkiem niezły, ale orzechów jest dość dużo. Natomiast też tutaj nie ma żadnego konkretnego warzywka. Po zmodyfikowaniu myślę, że dodaniu jakichś warzywek będzie to całkiem spoko opcja. Natomiast ten sos był najdroższy z tych, które Ci dzisiaj przedstawiłem i kosztował tam około 11 zł. Jeśli chodzi o ogólną ocenę, to wystawiłbym taką samą jak wujkowi Benowi, czyli taka trójka z plusem, bo jest całkiem smaczny, no natomiast nie ma w ogóle jakichś warzywek i jest najdroższy tak naprawdę i stosunek jakości do ceny uważam za zbyt duży. Ogólnie to polecam samemu robić sosy oczywiście, no ale jeśli jesteś w sytuacji podbramkowej i nie masz wyjścia, a musisz coś zjeść, to zdecydowanie polecałbym właśnie ten sos indyjski. On był z tych wszystkich tutaj najlepszy i przy dodaniu oczywiście jakichś warzywek oraz mięska albo tofu, myślę, że może być to fajne danie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to kliknij lajka, na dole w komentarzu napisz, co byś chciał zobaczyć jeszcze na tym kanale, może jaki test i oczywiście subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć! Jeśli spodobał Ci się ten test, to może i spodobać Ci się również test o zupkach chińskich, który właśnie wyświetla się na ekranie. Kliknij w niego.